Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.
Szanowni Państwo, w imieniu swoim własnym, jak i wszystkich mieszkańców gminy Cegłów dbających o rozwój naszego samorządu, chciałem złożyć Wam serdeczne gratulacje z okazji tego, iż Wasza córeczka Antosia jest pierwszym nowonarodzonym mieszkańcem gminy w roku 2014. Jest to ważne dla naszego samorządu, aby jak najwięcej dzieci rodziło się w naszej zielonej gminie. Chciałbym, żeby ta gmina była właśnie przyjazna dla młodych rodziców, przyjazna również dla dzieci, dlatego też taki konkurs <laughs> promujący właśnie tą politykę prorodzinną. Tutaj od samorządu otrzymujecie taką drobną wyprawkę, która mam nadzieję, że ułatwi Wam ten start z już <laughs> trzecią pociechą i widzę, że są dwaj chłopcy, więc tutaj pełnia szczęścia, że teraz Antosia już <laughs> uzupełnia w jakiś sposób to, co pewnie o czym marzyliście. Także wszystkiego najlepszego życzę, aby córeczka rozwijała się
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
zdrowo, a mam nadzieję, że przekazane rzeczy <laughs> ułatwią Państwu ten start z już trzecią pociechą.
Jaki piękny. Dziękujemy bardzo. To może my ją tak pokażemy.
Dziękujemy pięknie.
Oj, nie bój, nie bój, nie bój.
No, ile waży? Oj, śpi sobie.
Nie bój, nie bój.
Gratulacje dla dziadka również.
Dziękuję, dziękuję.
Ja ślicz, ile włosków mam. Cześć. Cześć, ale jesteś małym śpioszkiem.
Mi się zdaje, że wójt będzie miał kolejne.
No bardzo by chciał też.
No, zapatrzy się to.
Teraz już tam wyczerpaliśmy limit wyprawek na ten rok, więc można, żeby nie było tych żadnych.
Spróbować.
A ciekawe, jakby wyszło, że sobie by musiał dać.
Dziękujemy bardzo.
Zastępca wtedy by wręczył.
Chcieliśmy Państwa zaprosić na... Antosia ciasto przygotowała, także na ciasto i na kawę.
<laughs> Osobiście.
Chodź, no ja Ciebie bachnę z powrotem, bo...
Rzucimy.
Zapraszamy.
Ja zawsze Hubertowi podpowiadam, Michał. A on mówi, poczekaj, jak sobie znajdę młodszą. To.
A to nie będzie Antosi widać.
A to się weźmiemy na rączki.
To ja może wyjmę.
Cieszycie się z siostry, dopiero będzie wam.
Biedne dziecko.
Będzie oczko w głowie, będziecie...
Nie będzie im prała koszulek. Ja miałam trzech starszych.
Będzie rodzynek. O.
Jest Antosia.
Oni są zakochani, znaczy szczególnie Kubuś, ten starszy, jest zakochany w siostrze.
No.
Dobrze, ale jej jest, widzisz, dobrze. Tak czy tak jest jej dobrze, więc...
No i też trzeba jeszcze powiedzieć, że wśród tych trzech wyprawek czy wózków to Antosia się urodziła najwcześniej, tak? Bo tam dzieci bardzo długo czeka, 2 stycznia.
Tak, Którego? Drugiego.
2 stycznia.
Także byliście bezkonkurencyjni. <laughs> Gratulacje dla taty, że w kwietniu tam była właściwa decyzja.
Tak, postarałem się. Robiłem wszystko, żeby się udało.
Prima aprilis chyba, tak?
Proszę bardzo siadać jeszcze.
Nowego kupiłem. Ja nie, tego
No, po prostu zainteresowania troszkę chciała.
<laughs> Właśnie. Co ona tam widzi?
Takie ładne kokardki.
No cóż. Zasłona. Zasłona jest dużą plamą.
A co to jest?
To jest fotelik do samochodu, synku. Widzisz, przyda się, bo dla Antosi by nie było fotelika, tak? Bardzo się nam przyda taki fotelik, prawda? Bo dla Antosi by nie było fotelika. Super.
Czyli ten pierwsza z trzech wymarzony, tak?
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej potrzebny, o tak. Kubuś to jest taki w siostrze zakochany i taki jest pomocnik. Pomożesz mi, synek?
Mhm.
Pomożesz? Pomożesz i ty? No to otwieraj.
Co to jest?
No nie wiem.
To jakiś namiot pewnie.
Co to jest?
To torba.
No, torba. O Jezu, jakie to ciężkie.
Może ja pomogę.
Może wiesz co, no dobrze, no to pomóż.
A tu nawet są kółka.
Nawet kółka są w tej torbie.
Ja dopiero teraz zauważyłem, że są kółka.
Tak.
Kuba, to pewno hulajnoga jest.
Nie.
Nie?
No Antosia chyba na hulajnodze nie będzie jeździła. Co to jest?
Sanki może.
Chłopaki.
No i jeszcze większa zagadka, widzisz?
To jest parasolka chyba, co?
Mhm.
Parasolka?
Tak. Nie.
W takim opakowaniu to myślę, że ogrodowe.
A co to jest? Co to jest? No ja to nie wiem, co to jest.
No sójkę pewnie.
To ja wam nie powiem.
Nie ciągnij, bo...
Poczekaj, to trzeba by było, wiesz co, może zrobić o tak, jak już taki... Zobaczcie, jakie misie piękne.
Oj, teraz Antosia będzie mogła w górę patrzeć sobie.
Tak, ale super misie, tak? Widzisz?
Trzy misie.
Ale to są, wiesz, już jesteś za duży na takie misie chyba, co?
No wiem.
Oj, tam popatrzeć możesz.
Ja już za duży.
To będziecie mogli z tą podróżować razem.
Razem z Antosią to łóżeczko turystyczne.
Oj, super, Boże, jak nam się łóżeczko przyda, matko jedyna.
Także
Bo to i za kojec może służyć też, prawda? No właśnie, super.
tak, tak.
Słucham? A zjadłeś już? To poczekaj, jeszcze otworzymy jeden ten i dostaniesz ciasto. Proszę.
To
Dobra.
Że jesteśmy na świeżo po tym.
Chyba sobie daję radę. O, nie tak.
Po prezentach pewnie od Mikołaja, to dobrze wam idzie.
Tak, wprawa w otwieraniu.
O, jakiś samochód, czy co? Co to jest?
Wy to nie wiecie, bo wy to nie pamiętacie. Super. Bardzo wam dziękuję, panowie, za pomoc. O, to jest krzesełko do karmienia. Też dla mamy to będzie bardzo duże ułatwienie w karmieniu Antosi.
Czyli w sumie tak kompleksowo, bo będzie mogła przejechać się, przespać i zjeść.
Tak, tak.
Praktycznie dla malucha co najważniejsze.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.